Witajcie w jedenastym odcinku Ścieżek Przemiany. Dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią z poprzedniego tygodnia, poznamy poruszającą historię Kamila. Ten utalentowany muzyk w wieku czterdziestu lat stanął w obliczu diagnozy medycznej, która zagrażała jego karierze. Zamiast poddać się, Kamil odkrył zupełnie nowy wymiar swojej pasji muzycznej i stworzył innowacyjny program edukacyjny dla dzieci z niepełnosprawnościami. Jego historia pokazuje, jak przeciwności losu mogą prowadzić do odkrycia nowej drogi, która łączy nasze talenty z pomaganiem innym. Zapraszam do wysłuchania tej inspirującej opowieści o odnajdywaniu sensu w najtrudniejszych momentach życia. Kamil, czterdziestopięcioletni pianista i kompozytor z Wrocławia, od dzieciństwa żył muzyką. Jego talent dostrzeżono wcześnie. Pierwsze lekcje gry na fortepianie rozpoczął w wieku pięciu lat, a jako nastolatek wygrywał już konkursy pianistyczne. Muzyka była dla mnie wszystkim, językiem, pasją, sposobem wyrażania siebie. Wspomina. Nie wyobrażałem sobie innego życia. Na szczęście miałem dar, który pozwolił mi uczynić z pasji zawód. Po studiach w Akademii Muzycznej Kamil szybko zbudował karierę jako solista i muzyk sesyjny. Koncertował w całej Europie, komponował muzykę filmową, pracował z największymi nazwiskami polskiej sceny muzycznej. To było spełnienie marzeń. Żyłem intensywnie, robiłem to, co kocham i jeszcze mi za to płacono. W wieku czterdziestu lat Kamil był u szczytu swoich możliwości i kariery. Podpisał kontrakt z prestiżową wytwórnią płytową na serię koncertów i nagranie trzech albumów. Przygotowywał się do trasy koncertowej, która miała być ukoronowaniem jego dotychczasowych osiągnięć. To miał być mój rok. Wszystko, na co pracowałem, zaczynało się układać w spójną całość. Mówi z nutą nostalgii w głosie. Jednak życie miało wobec niego inne plany. Podczas przygotowań do trasy Kamil zaczął odczuwać dziwne drętwienie w palcach prawej dłoni. Początkowo ignorował problem, przypisując go przemęczeniu i intensywnym próbom. Gdy objawy zaczęły się nasilać, w końcu udał się do lekarza. Diagnoza spadła jak grom z jasnego nieba, opowiada. Stwardnienie rozsiane. Choroba, o której słyszałem, ale nigdy nie sądziłem, że będzie dotyczyć właśnie mnie. Lekarze byli ostrożni w prognozach, ale jedno było jasne. Ze względu na lokalizację zmian, moja precyzja w grze na instrumencie będzie stopniowo się pogarszać. Dla muzyka, którego tożsamość i kariera opierały się na precyzji i wirtuozerii, ta wiadomość była druzgocąca. To było jak wyrok. Nagle wszystko, kim byłem, wszystko, co planowałem, stanęło pod znakiem zapytania. Musiałem odwołać trasę, przerwać nagrania. Wpadłem w głęboką depresję. Przez kilka miesięcy Kamil zamknął się w swoim mieszkaniu, unikał kontaktów, nawet przestał grać. Nie mogłem usiąść przy fortepianie, to było zbyt bolesne. Za każdym razem, gdy popełniałem błąd, gdy palce nie słuchały jak dawniej, czułem, jakby ktoś wbijał mi nóż w serce. Przełom nastąpił niespodziewanie. Siostra Kamila, która jest pedagogiem specjalnym, poprosiła go o pomoc w przygotowaniu zajęć muzycznych dla jej uczniów. Dzieci z różnymi niepełnosprawnościami.
Zgodziłem się tylko dlatego, że chodziło o moją siostrę. Szczerze mówiąc, nie miałem ochoty na żadne interakcje, a co dopiero na nauczanie, przyznaje Kamil. Ale to, co miało być jednorazowym gestem, zmieniło całe moje życie. Podczas zajęć Kamil zobaczył, jak ogromny wpływ może mieć muzyka na dzieci z różnymi wyzwaniami rozwojowymi. Było tam dziecko z autyzmem, które prawie nie nawiązywało kontaktu z otoczeniem. Ale gdy zacząłem grać, jego twarz się zmieniła, pojawiła się koncentracja, a nawet uśmiech. To było jak objawienie. Po tych zajęciach Kamil zaczął czytać o muzykoterapii i o tym, jak muzyka wpływa na mózg. Odkryłem całkiem nowy świat. Zrozumiałem, że muzyka to nie tylko koncerty i nagrania, to potężne narzędzie terapeutyczne, które może zmieniać życie ludzi. Kamil zapisał się na kurs muzykoterapii i zaczął regularnie prowadzić zajęcia w ośrodku, gdzie pracuje jego siostra. Z czasem opracował własną metodę pracy z dziećmi, łączącą elementy klasycznej edukacji muzycznej, muzykoterapii i zabawy. To była zupełnie inna muzyka niż ta, z którą miałem do czynienia całe życie. Nie chodziło o perfekcję, wirtuozerię czy bezbłędne wykonanie. Chodziło o ekspresję, komunikację, radość. I paradoksalnie, to właśnie tam odnalazłem na nowo radość grania. Kamil zaczął adaptować instrumenty dla dzieci z różnymi niepełnosprawnościami. Stworzył kolorowy system oznaczeń, który pomagał dzieciom zrozumieć podstawy muzyki bez znajomości nut. Konstruował proste instrumenty, które można było obsługiwać przy ograniczonej sprawności manualnej. Z czasem zdałem sobie sprawę, że moja choroba dała mi unikalną perspektywę. Zacząłem rozumieć, jak to jest, gdy ciało nie współpracuje tak, jakbyśmy chcieli. To pozwoliło mi lepiej wczuć się w sytuację moich uczniów i tworzyć rozwiązania, które naprawdę działały. Po dwóch latach prowadzenia zajęć Kamil założył fundację Muzyka bez Barier, która oferuje bezpłatne warsztaty muzyczne dla dzieci z niepełnosprawnościami. Opracował program edukacyjny, który zaczął być wdrażany w szkołach specjalnych w całej Polsce. To, co początkowo wydawało się końcem mojej drogi muzycznej, okazało się początkiem czegoś większego i piękniejszego, niż kiedykolwiek mogłem sobie wyobrazić, mówi z uśmiechem. Choroba Kamila postępuje, choć dzięki leczeniu ten proces udało się znacznie spowolnić. Nadal gra na fortepianie, choć jak sam przyznaje, nie na tym poziomie technicznym co kiedyś. Ale teraz gram inaczej, bardziej sercem niż techniką. I paradoksalnie czuję, że moja muzyka ma teraz większe znaczenie. Kamil czasem występuje na małych koncertach, a dochód z nich przeznacza na działalność fundacji. Wydał również album z prostymi kompozycjami inspirowanymi pracą z dziećmi. Moja definicja sukcesu całkowicie się zmieniła. Kiedyś sukces mierzyłem wielkością sal koncertowych i recenzjami krytyków. Dziś miarą sukcesu jest uśmiech dziecka, które po raz pierwszy w życiu zagrało melodię, mimo że lekarze mówili rodzicom, że nigdy nie będzie w stanie tego zrobić. Kamil podkreśla, że nie żałuje swojej dawnej kariery, choć czasem tęskni za intensywnością życia koncertowego.
Ale gdy widzę, jak muzyka otwiera drzwi dla dzieci, które często są zamknięte w swoich światach, wiem, że jestem dokładnie tam, gdzie powinienem być. Moja choroba dała mi dar, którego nie zamieniłbym na nic innego. Dar nowego spojrzenia na muzykę i jej prawdziwą moc. Historia Kamila uczy nas kilku cennych lekcji o życiu, adaptacji i odnajdywaniu nowego sensu. Po pierwsze, nasze największe kryzysy mogą stać się punktami zwrotnymi prowadzącymi do głębszego spełnienia. Diagnoza, która wydawała się końcem kariery Kamila, paradoksalnie otworzyła przed nim nową drogę, której inaczej mógłby nigdy nie odkryć. Po drugie, często definiujemy siebie zbyt wąsko, przez pryzmat konkretnych umiejętności czy osiągnięć. Gdy Kamil nie mógł już być wirtuozem fortepianu, początkowo czuł, że stracił część siebie. Z czasem odkrył jednak, że jego istota jako muzyka i człowieka jest znacznie głębsza i bogatsza. Po trzecie, nasze osobiste trudności mogą dać nam wyjątkową perspektywę i empatię, które pozwalają pomagać innym w sposób, w jaki nikt inny nie potrafi. Doświadczenie choroby pozwoliło Kamilowi lepiej zrozumieć dzieci z niepełnosprawnościami i tworzyć dla nich efektywne metody nauki. I wreszcie, czasem musimy zredefiniować nasze rozumienie sukcesu. Kamil przeszedł od sukcesu mierzonego zewnętrznymi osiągnięciami do sukcesu definiowanego przez pozytywny wpływ na innych ludzi. Jeśli historia Kamila rezonuje z twoimi doświadczeniami, oto kilka refleksji, które możesz zabrać ze sobą. Szukaj szerszej definicji swoich pasji. Zastanów się, czy nie definiujesz swoich zainteresowań zbyt wąsko. Jeśli kochasz muzykę, ale nie możesz grać, może możesz komponować, uczyć, pisać o niej. Jeśli kochasz sport, ale nie możesz go uprawiać, może możesz trenować innych, analizować, komentować. Przekształć osobiste wyzwania w atuty. Zastanów się, jak twoje trudne doświadczenia mogą stać się źródłem wiedzy, empatii i zrozumienia, które możesz zaoferować innym. Często najlepszymi przewodnikami są ci, którzy sami przeszli przez trudną drogę. Bądź otwarty na nieoczekiwane możliwości. Kamil nigdy nie planował pracy z dziećmi z niepełnosprawnościami. To jednorazowe doświadczenie otworzyło przed nim nową ścieżkę. Czasem najważniejsze momenty w naszym życiu przychodzą niespodziewanie. Zredefiniuj sukces. Zastanów się, co naprawdę jest dla ciebie ważne. Czy zewnętrzne oznaki sukcesu, jak status, pieniądze, uznanie? Czy może poczucie sensu, pozytywny wpływ na innych, wewnętrzny spokój? W następnym odcinku poznamy historię Anny i jej syna Mikołaja, którego diagnoza całkowicie zmieniła jej życie zawodowe i osobiste. Z odnoszącej sukcesy architektki Anna przekształciła się w oddaną rzeczniczkę osób neuroróżnorodnych, zakładając innowacyjne centrum wsparcia dla rodzin. Jej historia pokazuje, jak bezwarunkowa miłość matki może stać się katalizatorem pozytywnych zmian społecznych i osobistej transformacji.
A tymczasem zastanówcie się, czy kiedykolwiek niespodziewane wyzwanie w życiu rodzinnym otworzyło przed wami nową ścieżkę? Jak rodzicielstwo zmieniło wasze priorytety i sposób postrzegania świata? Podzielcie się refleksjami w komentarzach. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeśli historia Kamila poruszyła was w jakikolwiek sposób, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia. Do usłyszenia!